Dzień dobry, nazywam się Anna Łukasiewicz, jestem mentorem do spraw H R w programie Do Pierwszej Pracy. Opowiem Ci dzisiaj, jak radzić sobie ze stresem przed rozmową kwalifikacyjną. To naturalne, że się stresujesz. Im bardziej zależy Ci na otrzymaniu pracy, tym większy jest stres. Jak sobie z nim poradzić? Krok pierwszy to poznanie siebie. Brzmi banalnie, prawda? Jednak im bardziej przygotujesz się ze swoich umiejętności, atutów, swojego doświadczenia zawodowego, które już zdobyłeś i z tego, czym możesz pochwalić się przed pracodawcą, tym łatwiej będzie Ci mówić o tym na rozmowie. Krok drugi, stań przed lustrem i powiedz wszystko to, co o sobie przygotowałeś. Dzięki temu uzyskasz poczucie pewności siebie. Krok trzeci, bądź przed czasem. Rozmowa kwalifikacyjna to i tak duży stres. Jeśli przyjdziesz dziesięć minut wcześniej, będziesz spokojniejszy. Krok czwarty, myśl pozytywnie. Podczas wielu rozmów kwalifikacyjnych, które przeprowadziłam, spotykałam kandydatów, którzy kompletnie w siebie nie wierzyli. I oczywiście pracy nie dostali. Dlatego bardzo ważne jest pozytywne myślenie i wiara w siebie. Tylko tak możesz otrzymać upragnioną posadę. Stosując się do tych czterech kroków, zwiększasz szanse na zdobycie swojej pierwszej wymarzonej pracy. A o tym, jak pokonać stres przed rozmową kwalifikacyjną, dowiesz się również na moim profilu. Zapraszam serdecznie.